No i oczywiście czerwona sukienka. Ja moją sukienkę zestawiłam z takimi kozakami. Te kozaki już Wam pokazywałam w filmiku takim świątecznym o stylizacjach świątecznych albo noworocznych. W każdym bądź razie, dlaczego czerwona sukienka? Słuchajcie, czarną sukienkę praktycznie każda z nas ma w szafie i no, czarna sukienka jest taka moim zdaniem oklepana, natomiast czar- czerwona, dostosowana oczywiście czerwień do waszego typu urody, taka czerwona sukieneczka, słuchajcie, no co tu więcej powiedzieć, czerwony jest, myślę, takim bardzo kojarzonym z kobiecością kolorem. I jeżeli naprawdę macie ochotę jak, jakoś ubrać się danego dnia zupełnie inaczej i podkreślić naprawdę tą swoją kobiecość, no to myślę, że ta czerwień jest idealnym wyborem. Jest taka nieoczywista, jest takim nieoczywistym kolorem na pewno na co dzień i no już w tych teraz w dobie panującej mody praktycznie czerwień będzie wchodziła już na, w codzienność, do noszenia codziennego, ale myślę, że jeszcze nadal jest kojarzona właśnie z taką mocną kobiecością i kolorem zarezerwowanym na jakieś wyjątkowe bardziej okazje. Dlatego myślę, że warto mieć coś takiego, taką czerwoną sukienkę w swojej szafie. Ja mam akurat, pokazuję Wam tu dzianinową wersję, natomiast również posiadam wersję czerwonej sukienki na okres wiosenno-letni.